Hej, witam Was na odcineczku wielkanocnym i dzisiaj przygotowałam dla Was wielkanocne krzyżóweczki. Mamy 5 sztuk krzyżówek za 3 zł oraz dwie krzyżóweczki za piątkę. Czyli w sumie draping mamy na skromne 25 zł. Ale zobaczymy, czy coś to da. Mamy zajączka na szczęście od Lotto. Zobaczymy, czy dzisiaj coś pomoże. No i dobra. Ja jeszcze nic nie przygotowałam, także po prostu będziemy sobie przyspieszali, sobie nie trwał odcinek pół godziny. <clears throat> No i dobra, słuchajcie, jedziemy z tematem. Pierwsza literka mamy R. No i mamy tak, profil, Missouri i ekspresja jeszcze. No i to chyba tyle. Kolejna litereczka, mamy L. No i tak, mamy tutaj Legnica, profil, uczelnia. I chyba tyle. Kolejna litereczka, mamy F. No i dobra, słuchajcie, została mi ostatnia literka i póki co to mamy tylko jedno słówko Ewa. No i zobaczymy, czy coś nam dojdzie. Mamy literkę U, także mamy ją tutaj w słowie UNICEF, ale to nic nam nie da. Tu mamy Austin, Emu. No i to tyle. Także wygląda mi na to, że tutaj mamy pustaczka. Tak jest, mamy kontrolne DB. No dobra, przechodzimy do kolejnej zdrapeczki. I tutaj zaczynamy od literki K. No i tak mamy kra, kalafior, bukiet. I to chyba tyle. Kolejna literka. Mamy literę P. I czy gdzieś my ją mamy? Mamy tutaj w słowie pies. No i chyba tyle. Nie widzę więcej. Dobra, kolejna literka. Mamy literkę T.
<clears throat> No dobra, została mi jedna literka i póki co mamy tutaj jedno słówko agat. No i zobaczymy. Mamy na koniec literkę L. No i tak, mamy ją tutaj w słowie kalafior i tutaj mamy w słowie atlas i mamy drugie słówko legionowo. No ale to i tak za mało, a raczej nic nie przegapiam, także sprawdźmy kontrolne. Mamy US, także niestety tutaj też mamy pustaczka. Przechodzimy do kolejnej zdrapeczki. No i tak, tutaj zaczynamy od literki T. No i mamy słowo tag, tym i jeszcze mamy orbita i narrator. I to chyba tyle. Kolejna literka. Mamy Z. No i tak, mamy kozica, Orfeusz, Pegas, socjalizm. No i chyba tyle. Kolejna literka. Mamy Y. No i dobra, została mi jedna literka i powiem Wam, że tym razem mamy dwa słowa. Mamy tym oraz Nil, ale nie wiem, czy coś tutaj jeszcze dojdzie. Jakby może była literka C na przykład, to wtedy coś by dało. Albo może R. No ale dobra, zobaczymy. Mamy literkę B. No to tak, tu mamy Boa, Orbita, Baku. No i to tyle. Także niestety kolejna lipa wygląda na to. Tak jest, BT. Oj, coś ja widzę pechowa ta Wielkanoc dla mnie. Może zdrapmy sobie teraz krzyżóweczkę XL. O. No i tak, pierwsza literka mamy N. I tak, mamy Nawa, Innsbruck, Pralina, Noc. <laughs> Tu mamy jeszcze dno. I chyba tutaj z tej strony wszystko, a z prawej czy gdzieś mamy N? Mamy jonosfera i Tunezja.
No i to chyba tyle. Dobra, kolejna litereczka. Mamy literkę B. No i tak, tutaj mamy Bela. I to tyle. A tutaj mamy obraza. I też tylko jedna literka. Dziwne dość. No dobra. Kolejna literka, mamy S. I mamy tutaj w bonusowym słowie termos. Tu mamy Innsbruck. Inwersja. Syzyf. No i to chyba tyle. A z prawej strony mamy Passat, Falstaff, Szeryf i jeszcze mamy jonosfera. No i to chyba wszystko. Kolejna literka. Mamy literę F. No i dobra, słuchajcie, zostały mi dwie litery i generalnie tak, z lewej strony mamy słówko Ada i Syzyf, a z prawej strony mamy słówko gaz i tak to wygląda. No i dobra, zobaczymy, co mamy dalej. Mamy literkę I. No i tak, mamy inwersja, Innsbruck, ulica, liga, Jedlicze. Dobra, tutaj mamy drugie słówko cis. Tu jeszcze mamy film. I to tyle. No i ostatnia litereczka. Mamy niezawodny X, który nam się nie przyda. Także niestety tutaj mamy przegrańca. Jeszcze sprawdźmy kontrolne. Tak jest, mamy GM. No dobra, tyle drapania i na darmo. Mam nadzieję, że chociaż te 3 złote będziemy mieli. No dobra, wracamy do tej małej krzyżóweczki i zaczynamy od literki K. I tak, mamy akcent, Mrok. I. Nie widzę więcej. Dobra, kolejna literka. Mamy B. I tak, mamy obcy. No i tylko to widzę. No dobra. Kolejna literka. Mamy literę T. No i dobra, słuchajcie, została mi ostatnia literka i póki co mam tylko jedno słowo Oslo. No i raczej nie zapowiada się, żeby to coś zmieniło. O, tu jeszcze mamy I. No i co? Sprawdzamy, co mamy na koniec. Tak myślałam, będzie literka E. Ale raczej ona nic nie zmieni, chociaż mamy tutaj drugie słowo uczulenie. Tu mamy akcent, Senegal, Edyp. O, a jednak mamy trzecie słówko emu, także będzie wreszcie te trzy ziko. Jeszcze tak patrzę, czy wszystko, ale chyba nic nie przegapiłam. Także sprawdzamy kontrolne. Tak jest, mamy 3 złote. Literki U potwierdzają, także nie będzie zera. No i dobra. Krzyżówkę XL sobie zdrapiemy na końcu. Mamy ostatnią zdrapeczkę, krzyżówkę za 3 złote. No i zaczynamy od litery P. I mamy tak: Posejdon, plecy, Leopold, postument, por i to chyba tyle. Kolejna litera. Mamy N. I tak mamy Brno, Posejdon, Aronia, postument, odczyn i to chyba tyle. I kolejną literkę mamy literkę H.
No i dobra, słuchajcie, mamy ostatnią literkę i tak, mamy tymczasem słowo drut oraz san. O, tu jeszcze przegapiłam literę S. No i co, sprawdzamy, czy będzie te 3 złote, czy może coś więcej. Mamy literkę O, także mamy trzecie słówko por i mamy też czwarte słówko aronia. Tutaj jeszcze mamy Noe, Leopold, Odczyn. A czy C nie było? Nie, nie było. Brno, ale B nie było. Posejdon, ale nie było E. Tu mamy jeszcze Nobel i Oslo, ale nie było L. No dobra, także wychodzi na to, że mamy tutaj 6 zł na tej zdrapeczce. Mamy jeszcze raz drut, por, aronia i san, czyli 4 słówka. No dobra, sprawdzamy kontrolne. Mamy T, także wszystko się zgadza, czyli mamy już 9 zł, czyli w sumie już tragedii nie ma. No i na koniec zostaje zdrapeczka krzyżówka XL. No to jedziemy z tematem. Pierwsza litera to F. No i tak, mamy tutaj elf. I chyba to tyle, a z tej strony nie widzę w ogóle. Dobra, kolejna literka, mamy L. No i tak, mamy znowu elf. I mamy jeszcze gil. I to tyle, a z tej strony mamy zalotnik, walc i jeszcze mamy bulwar. No i to tyle. Kolejna literka, mamy literę D. No i mamy dno po raz kolejny, czyli coś musi to oznaczać. Mamy Jedlicze, Zebedeusz, Jordania. Chyba tyle. A z tej strony mamy hazard. No, hazard to na pewno. Dzik. I chyba tyle. Dobra, kolejna literka. Mamy literkę I.
No i dobra, słuchajcie, zostały mi dwie literki i sprawa wygląda tak, że tutaj mamy dwa słowa elf i gil, a z tej strony na pewno mamy słówko nil, ale chyba nic poza tym, bo nie widzę. No i tak, kolejna literka, mamy M. Na bonus to już nie ma co liczyć, ale tutaj mamy Akcjum, a z tej strony mamy BMW. Aha, dobra. No i ostatnia literka. Zostaje nam litera H. Mamy w bonusie, ale to nic nie da. Tu mamy hazard, tu mamy hard i cech. No i tyle. No także niestety, wydaje mi się, że nic tutaj nie ma. Sprawdzimy sobie kontrolne. Tak jest, mamy MB. Także słuchajcie, no w każdym razie wynik lepszy niż wczoraj, bo mamy z 7 zdrapek 5 przegranych, a wygrane mamy tylko dwie sztuki. I mamy tutaj 6 zł, tutaj 3, także mamy 9 zł. Dzisiaj zając trochę lepiej się popisał, ale i tak niedostatecznie. No dobra, słuchajcie. Jeszcze mam dla Was na jutro draping, także zapraszam Was na kolejny odcinek w dniu jutrzejszym. No i oczywiście bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. No i do usłyszenia. Cześć!